Rzuć swoje okulary do czytania, rzuć okulary do komputera. Tak, rzuć też swoje okulary przeciwsłoneczne. To są ostatnie okulary, jakich będziesz potrzebować w swoim życiu. Przedstawiamy rewolucyjne okulary z automatycznym zoomem, wyposażone w przełomową niemiecką technologię optyczną. Zapomnij o drogich badaniach wzroku i czekaniu tygodniami na nowe okulary. Ich opatentowane soczewki LCD automatycznie dostosowują się do Twoich oczu w ciągu milisekund. Niezależnie od tego, czy patrzysz na telefon z bliska, czy na znaki drogowe z daleka, zawsze będziesz mieć krystalicznie czysty, doskonały widok. Ale to dopiero początek. Te soczewki blokują 99,9% szkodliwego niebieskiego światła, dzięki czemu możesz korzystać z ekranów przez cały dzień bez zmęczenia oczu. A kiedy wychodzisz na zewnątrz, automatycznie przełączają się w tryb okularów przeciwsłonecznych, chroniąc przed oślepiającym światłem. A co z oprawkami? Są wykonane z 6-gramowego stopu tytanu klasy lotniczej, lekkie jak piórko, możesz nawet zapomnieć, że je nosisz. Są odporne na pot, trwałe, z przewidywaną żywotnością do 50 lat, nawet podczas intensywnych ćwiczeń nie spadają łatwo. Zwykle tak zaawansowana technologia kosztuje dużo, ale z okazji premiery na stronie internetowej oferujemy oszałamiającą zniżkę 50%. Dodatkowo masz dożywotnią gwarancję bez podawania przyczyny. Ta cena premierowa jest ściśle ograniczona do pierwszych 99 sztuk, a zainteresowanie zakupem już oszalałe. Nie marnuj więcej czasu ani pieniędzy. Jedne okulary, rozwiązanie wszystkich problemów. Kliknij poniższy link, aby zarezerwować 50% zniżki, zanim zapasy się wyczerpią.